Cześć widz! Nie Daily Vlog Fiasco. Przepraszam za mały postój, aczkolwiek musiałem wykonać parę telefonów. Nie dogadałem się. Dwa nowe tematy, jeden dla Was, a drugi typowo dla mnie, aczkolwiek też za niedługo, mam nadzieję, również dla Was. Fiasco się rozrasta. Fiasco, aczkolwiek nie w dosłownym tego słowa znaczeniu. Customowo robione blaszki Fiasco. Co to są blaszki Fiasco? Blaszki Fiasco to są blaszki, które mają otwór. I można przyczepić je sobie do kluczy, możesz położyć je sobie na biurku, możesz powiesić je sobie na ścianę, możesz nimi rzucać, możesz z nimi robić cokolwiek sobie tylko chcesz. Jest to gadżet zrobiony całkowicie customowo przez nas. Każda blaszka ma swój unikalny numer. Każda jest jedyna w swoim rodzaju i niepowtarzalna. Ale jak dostać taką blaszkę Fiasco? Blaszki Fiasco aktualnie są w preorderze. Co to znaczy preorder? Numery blaszek Fiasco są nabijane od 001 do X zakupionych przez Was blaszek. Numery blaszek będą wysyłane do Was losowo. Link w opisie, tam znajdziecie wszystkie szczegóły. Polecam czytać dokładnie opis, bo tam mogą znajdować się jakieś fajne smaczki. Tymczasem idziemy tam robić Trainbenza, ponieważ skręt nadal jest za mały i trzeba skręt zwiększyć. A jak ktoś chce wesprzeć robienie Trainbenza i dostać fajny gadżet, link w opisie, tam jest wszystko napisane, skąd i jak taką blaszkę Fiasco zdobyć. Trainbenz, maszyna do zabijania. Do zabijania nie, ale do opadania gęby, kopary w dół. Wszystkim hejterkom, którzy mówią, że to nie skręcają, właśnie temu robimy skręt. I po prostu ludzie będą patrzeć i nie dowierzać. Tak jest zamysł. Pierwszy temat. No skręt jak jest, taki jak jest. No widzieliście, na pewno widzieliście ostatnio. Kurwa, coś tu blokuje się. Kto widział, ten widział. Skręt jest taki. Muszę podnieść koło, bo niestety coś tu blokuje się, ale to nie ma znaczenia. Większy niż oryginalnie, ale nie do końca taki duży, jakbym chciał. Pierwsze, co musimy zrobić, to zrobić tak, żeby kierownicą dało się kierować. Drążki kierownicze są za krótkie, ponieważ wahacz dolny przedłużony jest o 6 cm, górny jest o 7. Górny wahacz jest regulacja, jak nie widzieli, no to niech zobaczą Fiasco poprzednie odcinki, seria cała będzie wrzucona w playlistę od początku do końca. Motyw główny, zaczynamy od przodu, idziemy do tyłu, to jeszcze z przodu jesteśmy. Czemu? Czekam od przed świętami, od przed świąt wielkanocnych na sprzęgło, które zostało wysłane dzisiaj. Mamy piątek. Chyba z 2 godziny dzwoniłem do DPD, żeby mi oddali paczkę, która siedzi w magazynie i jest dosłownie na wyciągnięcie ręki. Nie da się. Ni chuja. Nie wydamy, bo nie wydajemy. No i nie będzie sprzęgła w tym weekend.
Już będziemy S-ką upalać i testować S-kę, żeby była dobra. Wszyscy teraz mogą cieszyć się, bo już niedługo będzie S-ka, już będzie jeździć. Tamta, bezoczna. Tutaj to jest S500 wersja manualna zrobiona przez samego mnie. Drążki kierownicze trzeba przedłużyć 8 cm, to już ustaliłem sobie. No bo tak no. Michał Tech powiedział, żeby nie skupiać się na amebach, więc przedłużamy drążki kierownicze. Jazda. Podobało mi się to. Pozdrawiamy wszyscy Michała. Lecimy z tematem. Odkręćmy koło. Najpierw odkręćmy koła, bo pierwsze co... Koła trzeba ściągać. Zdjąłem blachę, z której w sumie już nic nie zostało. Przesmarowałem to. Tu. Piastkę. Ładnie, żeby wszystko chodziło jak należy. Będzie teraz nice and clean. Bez żadnych udziwnień, blaszek. I tak nie mamy ABS-u, więc osłona tego ABS-u i osłona tego wszystkiego tutaj. Nic to nie da, więc po prostu wyjebałem. Jest ładniej, tak czyściej. No lepiej. Jak ktoś to rozkręca i dokręca z powrotem, to tutaj trzeba to dokręcić w ten sposób, żeby nie było luzu, ale też żeby nie przesadzać, bo nie będzie się piasta kręcić. Dokręcamy to tak, żeby skasować luz. 30. Akurat mam taki. A skurwysynu 32. Dokręć. Tak właśnie trzeba zrobić. Michał, pozdrawiam. Powiem tak, ktoś to ostatnio za mocno skręcił. Teraz nie ma luzu, kręci się dobrze. I teraz będzie chodzić. Teraz to teraz, a nie słabieńko. Przenosimy się do dnia drugiego. Zrobiliśmy to. To są śruby M22, przecięte, wywiercone, zrobione profesjonalnie na podlaskiej tokarce. 12 cm. Przecinamy drążek kierowniczy. Wsadzamy 2 cm, wsadzamy 2 cm i mamy przedłużone 8. I tyle właśnie potrzebujemy zrobić. I to najpierw zrobimy, a potem będziemy bawić się w przespawywanie tego. I to jest kolejna sprawa ze zbieżnością. To jest kąt Ackermana. To jest po to, że jedno koło skręca bardziej. To tak samo jak dyfer zespawany, że wewnętrzne koło, jak skręcamy w prawo, to prawe koło tylne jedzie wolniej niż lewe koło, które zewnętrzny łuk. No tak jest po prostu. Trzeba zerowy kąt Ackermana zrobić. I trzeba zrobić to, żeby ta dziura, otwór na stożek był w tym miejscu, o tu. Żeby nie było tego odsadzenia, musi być na prosto i musi być przesunięte bliżej linii środkowej osi skrętu, żeby nie było tak wypuszczone na zewnątrz, tylko było bliżej, wtedy będziemy mieli więcej skrętu. Zajebiście to wyszło.
Ale tak ciężko było wiercić. 16 wierteł zmarnowałem. To zobaczcie, jaki to jest koszt. 16 wierteł 13 mm zmarnowanych, a jedno kosztuje jakieś tam 40 zł. To nie są tanie rzeczy. 180 stopni skrętu. To w sumie nie wyjmowałem tego nigdy. Wiem, że to trzeba zdjąć, na pewno. To jest logika. O, to trzeba zdjąć, to na pewno. Tu jest też takie coś. I to też trzeba zdjąć, podejrzewam. Raczej na pewno. O tak. O tak. I tu jest to. O, to tak właśnie będzie, no. Tu jest kula. I tu jest to. I tu jest ten. Tu jest nakrętka. No i podejrzewam, że tą nakrętkę trzeba odkręcić i wtedy już to wyjdzie wszystko. No to logika. To idę po klucz i wyjmuję. Zdecydowałem się jednak wyjąć na zewnątrz, no bo nie było to dużo roboty, a będzie łatwiej to wszystko porozkręcać i zdjąć. Czemu nie dali takiej sami? Durnie.
Pokaż, czy jest guz.
Kto to wymyślił? Tam to łatwo zdjęło się i łatwo będzie założyć. A tego już niestety nie. Wymysł, kurwa. Krzychu. Kadetem teraz. Jest. To mamy jeden. Poszło. I drugie. Rozłożone, rozczłonkowane. Wszystko przygotowane do tego, żeby to pociąć i pospawać. Ale moje rozmowy telefoniczne z kurierami i z infolinią DPD chyba podziałały, ponieważ jest sobota i mamy sprzęgło. Nie wiem, czy to zasługa pana kuriera Daniela. Jeżeli tak, bardzo dziękuję Ci. Pozdrawiam Cię serdecznie, ponieważ sprzęgło jest wcześniej niż miało być. Jestem bardzo mocno zawiedziony tym sprzęgłem. Chciałem zakładać na eskę, stwierdzam, że nie wiem, czy jest sens w ogóle tego to zakładać, bo jest takie, jakie można było zobaczyć. Jak ktoś chce poznać szczegóły wszystkiego tego całego fiasko, to zapraszam. Tam jest opowiedziane szczegółowo, jak wyglądała sytuacja z chłopakami odnośnie sprzęgła. A jak sprzęgło wygląda, to widzieliście. Olejmy ten temat smutny, teraz jest temat fajny. Prosta robota, tniemy, przedłużamy, wsadzamy na auto. Kantuwa i pojechali.
Nie ma na co czekać. Trzeba spawać. To jest do pospawania. Idziemy spawać. Szybka robota. Jak się nic nie spierdoli po drodze. Na pewno nie. Cymbałki to są. Marakasy.
Nie jebnie ta opona?
No właśnie jebło. Ale bez sens. No taka bezmyślność, taki bezmózg po prostu czasami we mnie siedzi. Można było łatwo tego uniknąć. Nowiutka opona. Raz na mokrym jeżdżone. Kurwa, dotknąłem drutem. Gorącym drutem dotknąłem. No to chyba jedna z głupszych rzeczy, jakie zrobiłem w ostatnim czasie. A wystarczy... I taka to robota. Bezproblemowa. I śmierdząca. Łatwo i na temat.
A few moments later.
Pomalowane, wymalowane. Tu musiałem obciąć niestety. Przez to, że to się nie mieściło, ale to zalutuję. Skleję lutownicą. I to będzie chodzić też. <clears throat> Zaraz robimy przyrząd jeszcze. Przyrząd do mierzenia kąta skręta. Jak bardzo możemy 180 uzyskać. A wtedy będziemy mogli już sprawdzać.
20 minutes later.
Zrobiłem przyrząd do mierzenia kąta skrętu i do ustawienia ewentualnej potem zbieżności. Nie wiem, czy zadziała. Prawdopodobnie tak. Mamy 0 i skręcając w tą stronę możemy ustalić, jaki kąt skrętu będziemy mieli maksymalny. Skręciliśmy oczywiście już te głowiczki. Oryginalnie zmierzyliśmy, że jest 38 w tą stronę i 45 w tą stronę, jeżeli się skręca. Przyrząd trochę jest nie do końca dobry, ponieważ ten profilek powinien być tu, ten kątownik znaczy się, powinien być tutaj. Wtedy by pokazywało idealnie, bo tu jest punkt skręcania się wszystkiego. Ale jest tak, jak jest, zaraz może poprawię.
Przyrząd został poprawiony. Teraz możemy się już cieszyć. I to nie zadziała, nie działa tak, jak ja bym chciał, żeby to działało.
Kacper tnie zwrotnicę.
Ja tnę zwrotnicę. Mam wywalone we wszystko. Odcinam ucho, bo odcinam, no. Niepotrzebne już nam jest. Nie będziemy skręcać. Teraz już naprawdę nie będziemy skręcać.
Powiedz, co się stanie z tą ścianą, bo jak powiesz, to już będziemy musieli to zrobić. I co? Nie ma ucha?
Nie ma ucha. I tak byśmy obcięli i by było o tak. Jeżeli byśmy mieli tak, to co wtedy się stanie? Nikt nie wie tego, dopóki nie sprawdzimy. Musimy dać to z dołu, bardziej z dołu niż z góry, ponieważ maglownica jest taka, jaka jest. Dobra, idziemy spawarę, spawamy. Na próbę oczywiście na razie. Do góry nie poleci. Przekładnia kierownicza musi być na swoim środkowym zakresie, jeżeli mamy zero skręcania. I to trzeba teraz ustawić jakoś. Tu jest to. Tu jest to. To taki jest zakres przekładni kierowniczej. I teraz w teorii, jeżeli zrobimy tu linię, to powinien to być środek. Teraz by był środek praktycznie. No to tak jak jaskiera mniej więcej, no. Zrobimy regulowany kąt skrętu, regulowane mocowanie głowiczki. Zrobimy tu dziurę, wpuścimy to w środek, tak gdzieś z pół centymetra, żeby nie przeszło na wylot. To będzie tak dobre. Jest zmiana planu. Kończymy fiasko dzisiaj, bo po prostu nie ma to takiej możliwości, że nie. Tniemy bardziej, będzie zapas, szlifujemy zwrotnicę, szlifujemy wahacz i będzie dobrze. Mamy to ustawione wstępnie, jak to ma być pospawane. Ten oczko. Zrobiona została faska, dość duża. Duża, żeby tam wszystko w środku zalało się i żeby nie było żadnych jaj, żadnej lipy. Wydarzyło się lekkie fiasko. A nawet takie dość większe fiasko.
Jest wycentrowana maglownica tak, że w jedną i w drugą stronę ma tyle samo zakresu. Kierownica jest prosto. Zbieżność jest mniej więcej ustawiona, żeby koła były na prosto. Przy prostej kierownicy. I teraz fiasko dzieje się takie, że w tą stronę 55 stopni mamy, a w tą stronę mamy 40. I z drugiej strony jest tak samo. Mamy 40. I teraz z tej strony mamy 55. A teraz mamy tam 55. A z tej strony mamy 40. Wychodzi na to, że kąt Ackermana nie jest zerowy, tak jak chcieliśmy, żeby był. Powinno być tak, że jeżeli tu jest 40, to tam też powinno być 40. Jeżeli tam jest 55, to też tutaj powinno być 55. A nie jest. Powiem szczerze, zgłupiałem troszkę, ponieważ w teorii kąt Ackermana powinien być zerowy, jeżeli mocowanie drążka kierowniczego mamy tu, w osi tego. Wcześniej było tu. Jak było tu, to nie było zerowego Ackermana. Był taki, że działo się właśnie to, co teraz się dzieje, a teraz w teorii powinien być zerowy, a zerowy nie jest. Jest taki sam, jak był wcześniej. Przyznam się, że nie wiem, czym to jest spowodowane. Nie wiem, gdzie powinien być ten zerowy Ackerman i dlaczego go nie ma. Największym minusem jest takim, że mamy na stałe przedłużone drążki kierownicze i na stałe mamy pospawane to. Jeżeli się okaże, że czegoś w międzyczasie nie pominąłem, to będziemy musieli odcinać to i jeszcze raz przedłużać drążki. Nie uśmiecha mi się to troszkę. Ale mam nadzieję, że już jutro albo pojutrze okaże się, że coś jednak pominąłem. Wpadnę na to coś. Albo może widz podpowie, co to może być, dlaczego tak jest. Dlaczego Ackerman nie jest zerowy w punkcie tym.
W tym.
Według mnie powinien być, no ale nie jest. Wszystko mniej więcej jest zachowane. Przekładnia kierownicza jest na zero. W lewo i w prawo może mieć tyle samo. Drążki kierownicze są przedłużone tak samo. Mocowania drążków kierowniczych są przyspawane tak samo. I dzieje się dokładnie taka sytuacja, jak była w oryginalnym skręcie. A nie powinna się dziać, ponieważ w teorii powinniśmy mieć zerowy Ackerman. A zerowego Ackermana nie ma. Lewe koło, skręcając w prawo, skręca się 40 stopni, a prawe koło, skręcając się w prawo, skręca się 55 stopni. Skręcając się w lewo, lewe koło skręca się 55 stopni, prawe koło skręca się 40 stopni. To jest kąt Ackermana niezerowy. Nie wiem, czy ujemny, czy dodatni, ale na pewno nie zerowy. Więc coś jest źle. Nie wiem co, mam nadzieję, że to odkryję. A fiasko się z tego momentu kończy. A wy możecie mi pomóc i wypowiedzieć się w komentarzach, dlaczego kąt Ackermana nie jest zerowy. I wejdź w link w opisie, zakupić sobie z tego tytułu preorderową blaszkę fiasko. Dziękuję za oglądanie. Sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam.